5 marca w Środę Popielcową rozpoczynamy Wielki Post, czas szczególnej modlitwy, pokuty i przygotowania do uroczystości Zmartwychwstania Pańskiego. W Środę Popielcową rozpoczniemy zatem niejako czas naszej 40-dniowej pielgrzymki. W tym roku jubileuszowym, jak przypomina nam papież Franciszek, ważne, abyśmy stali się nie tylko pielgrzymami, ale przede wszystkim pielgrzymami niosącymi nadzieję. Niech zatem ten okres Wielkiego Postu będzie czasem naszej duchowej pielgrzymki, dzięki której możemy zbliżyć się do Boga, do siebie samego i do drugiego człowieka. W tej duchowej drodze zadbajmy szczególnie o wewnętrzną świątynię naszego serca. Dajmy o tych najbardziej potrzebujących, odrzuconych, bezbronnych, bezdomnych, którzy szczególnie potrzebują naszego wsparcia zarówno duchowego, jak i materialnego. W tym czasie Wielkiego Postu Kościół oferuje nam także wiele pięknych i jakże bogatych w wielowiekową tradycję nabożeństw wielkopostnych. Wśród nich znajdują się m.in. Droga Krzyżowa czy też Gorzkie Żale. Towarzysząc Jezusowi oraz Jego Matce w drodze krzyżowej, możemy zanurzyć się w tę Bożą miłość, o której pisze święty Jan. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Ważne, abyśmy, odkrywając ten dar Bożej miłości, nie zatrzymywali go tylko dla siebie, ale nieśli go dalej, do naszych domów, wspólnot i do całych społeczeństw.